Bardzo się cieszę, że już niedługo zobaczymy się na konferencji Advanced Threat Summit. Będziemy tam mieli stoisko wspólnie z firmą ESET, czyli my, czyli Dagma Bezpieczeństwo I T. Jeżeli jesteś fanem piłki nożnej i chciałbyś wygrać taką oto replikę piłki, która wykorzystywana będzie na najbliższych mistrzostwach świata, to wpadnij na nasze stoisko. Jeśli jeszcze bardziej interesujesz się cyberbezpieczeństwem, to tym większe Twoje szanse na wygranie naszych, naszych firmowych gadżetów. Ale ja nie chciałem mówić o gadżetach, chciałbym Cię zaprosić przede wszystkim na prelekcję Roberta Lipowskiego, który jest analitykiem i badaczem zagrożeń. Robert Lipovsky, który reprezentuje firmę ESET, opowie podczas prelekcji we wtorek o tym, jakie metody działania wykorzystują grupy cyberprzestępcze sponsorowane przez służby rosyjskie na terenie Ukrainy, jak przebiegają te ataki, jak grupy A P T są aktywne na przestrzeni wielu, wielu lat. Robert Lipovsky zdradzi szczegóły metod działania wykorzystywanych do atakowania obiektów infrastruktury krytycznej na Ukrainie właśnie. Ta prelekcja będzie we wtorek. A ja zapraszam Cię też na Forum Dobrych Praktyk. W czwartek spotkamy się online. Wspólnie z reprezentantem ESETA, czyli Dušanem Kaštanem, będziemy z Wami rozmawiali na temat Threat Intelligence. Będziemy poruszali tematykę, jakiego rodzaju dane są potrzebne analitykom zespołów Security Operations Center, skąd te dane pobierać, jak badać szczegółowość tych danych, jak weryfikować te dane, jak wykorzystać te dane na cel, do celów analizy. Także zapraszam Cię też na to spotkanie. Mimo że Dušan jest anglojęzyczny, to niech to nie będzie dla Ciebie problemem, jeśli będziemy mówili po polsku czy, czy po słowacku. Zapraszam Cię serdecznie.